Witam w analizie dziewiątej, ostatniej już rundy turnieju szachowego Cracovia. W tej rundzie zmierzyłem się z Kamilem Dzidą, czyli z graczem o tytule mistrza krajowego, takim samym jak ja, i rankingiem 2396. Jest to bardzo utalentowany zawodnik, kilka lat młodszy ode mnie, więc wiedziałem, że ta partia nie będzie łatwa. Ta partia, wbrew temu, co mówiłem parę odcinków temu, że nie mam już szans na normę, była o normę, tylko nie na arcymistrza, tylko na mistrza międzynarodowego i nie dla mnie, tylko dla mojego przeciwnika. Więc może nie idealnie, ale tak czasami bywa. Nie miałem zbyt dużo czasu na przygotowanie. Ostatnia runda charakteryzuje się tym, że zwykle jest rozgrywana rano. Przedostatnia była rozgrywana o 16, więc wróciłem gdzieś koło 20 do pokoju, może nawet później, a następna runda już o 9. Trzeba się spakować, trzeba się wymeldować, trzeba na rundę dotrzeć, trzeba ogarnąć transport i wszystko, więc przygotowania tutaj praktycznie nie było. Rywal zagrał E4, co nie było zbytnio dużym zaskoczeniem. Mój rywal stosuje i E4, i D4, natomiast zagrał E4 i postanowiłem, że wybiorę obronę sycylijską, której jeszcze na tym turnieju nie stosowałem. Zagrałem C5 i po skoczek F3 postanowiłem zaskoczyć mojego przeciwnika i po raz pierwszy w partii klasycznej zagrałem posunięcie skoczek C6. Skoczek C6, nie będę mówił dokładnie, do czego chciałem przejść w głównej obronie sycylijskiej, ale możliwości jest wiele. Można zagrać skoczek F6 w tej pozycji, można zagrać posunięcie E5 w tej pozycji, można zagrać posunięcie nawet G6 w tej pozycji, więc możliwości jest wiele, nie będę odsłaniał wszystkich kart. Natomiast rywal zagrał rossolimo, co nie było zaskoczeniem, bo do normy na mistrza międzynarodowego, do ostatniej normy, do zostania mistrzem międzynarodowym praktycznie brakowało mojemu przeciwnikowi tylko remisu jednego w ostatniej partii ze mną, a wariant rossolimo jest bardzo solidny, ciężko tutaj dostać czarnymi jakąś pozycję bardzo ostrą, bardzo nietypową, czego nie można powiedzieć o głównych wariantach obrony sycylijskiej. Po goniec B5 zagrałem E6, uznałem, że w tym będzie największa walka. Jest tutaj oczywiście dużo innych możliwości, warianty typu G6, ale te warianty są bardzo dobrze znane, dlatego wybrałem coś mniej znanego, chociaż ostatnio bardzo często stosowanego, czyli E6. Rywal zagrał bardzo klasycznie, zrobił roszadę. Większość ludzi bije tutaj na C6 i stara się później grać na tą strukturę w centrum, czyli gra jakieś posunięcie D3, później gra skoczek D2 i liczy na to, że moja struktura w centrum, przez to, że mam te zdublowane pionki, nie będzie aż taka mobilna jak zwykle i uda mi się jakoś uzyskać na tym przewagę. Te warianty są bardzo ciężkie do zrozumienia dla człowieka, przynajmniej dla mnie, ponieważ często jest tak, że na przykład zdobywamy sobie centralnego pionka, mamy 4 pionki w centrum czarnymi i mimo że mamy pionka więcej, te 4 pionki, nic się pozornie nie dzieje, to komputer pokazuje jakieś jeden do przodu, ale wiedziałem, że przynajmniej będzie zabawa, przynajmniej będzie ciekawie, natomiast rywal zrobił roszadę i główną ideą E6 jest to, że chcę zagrać skoczek E7 i chcę odbić sobie na C6 moim skoczkiem, bo też w tych wszystkich wariantach, gdzie rywal mi zbija na C6, moim dużym problemem jest mój goniec C8. Ciężko jest tego gońca uaktywnić, no jak chcę wychodzić przez tą diagonalę, no to muszę bardzo dużo w centrum zdobyć, bardzo duże przygotowanie muszę zrobić, a rywal może temu zapobiegać. Natomiast pole A6 wydaje się dla niego fajne, ale bardzo łatwo ograniczyć go jakimś łańcuchem pionkowym.
Więc skoczek E7 służy temu, żeby mógł odbić skoczkiem, później ten goniec będzie mieć dużo lepszą przyszłość, jak ten pionek na C6 nie będzie mu przeszkadzał. Rywal zagrał wieża E1, co jest dosyć typowe. Idea posunięcia wieża E1 jest taka, żeby po A6, które próbuje wymusić to, że po biciu rozwinę sobie skoczkę i odsłonię sobie gońca, rywal odchodzi gońcem na F1, żeby ten goniec nigdzie nie przeszkadzał i próbuje potem przez C3, D4 budować centrum. Natomiast ja zagrałem skoczek D4, ruch nieco rzadszy, liczyłem na zaskoczenie i skoczek D4 ma taką ideę, żeby po biciu, które nastąpiło w partii, po prostu ustawić sobie pionka na D4 i próbować w ten sposób zapobiegać natychmiastowej inwazji przeciwnika za pomocą C3 i D4, co jest jego niewątpliwie głównym planem. Jak rywal odejdzie gdzieś na pole F1, to mogę sobie nawet zbić, zbić, przyjść sobie skoczkiem tutaj i teraz przez to, że tego hetmana z D1 wygoniłem, ciężko jest przeprowadzić C3, D4 przeciwnikowi, a ja za chwilę normalnie rozwinę figury, nawet tutaj różne posunięcia typu D5 mogą być za chwilę też dobrą opcją. Natomiast rywal zbił na D4, co jest dosyć naturalne, żeby po biciu próbować zagrać C3 i próbować dalej dochodzić do D4, próbować całe centrum sobie odbić. Ja natomiast zagrałem posunięcie skoczek C6 w tej pozycji. Skoczek C6 prosta idea, rywal chce zbić mi pionka, tego pionka bronię. No nie chcę mu zbić tutaj, bo teraz będzie mieć za łatwą kontrolę nad centrum, za łatwo to centrum przejmie, więc zagrałem skoczek C6. Taktycznym uzasadnieniem jest to, że oczywiście po biciu odbijam sobie skoczkiem, a jak rywal mi próbuje wyeliminować mojego skoczka, wydaje się, że jest dla niego super i że to będzie pionka, ale bije tym pionkiem od samego hetmana i mój pionek jest broniony. Przez chwilę myślałem, że rywal się na takie coś zdecyduje i później na przykład po biciu zagra D3, będzie próbował grać tak, grać tak i pozycja będzie dla niego całkiem niezła, oceniałem, bo mój goniec C8 nie ma aż takich super perspektyw na razie i on sobie zdobędzie dosyć dobrą kontrolę nad centrum, ale to też ja mam na przykład gońca, który nie ma oponenta, więc jest to pozycja na pewno na trzy wyniki, jak to się mówi. Natomiast po skoczek C6 nastąpiło skoczek A3, czego się nie spodziewałem ze strony przeciwnika. Natomiast skoczek A3 później, jak sprawdzałem, okazało się to, że jest najlepszym ruchem według komputera. No idea jest bardzo prosta, ten skoczek i tak na razie na żadne inne pole nie wyjdzie, a rywal chce przejść skoczkiem na C2, wywrzeć na presję na mojego pionka D4 i wymusić mi bicie, żeby po biciu sobie zdobyć całe centrum. Bardziej się spodziewałem, że rywal będzie grać przez jakieś B4, bo tutaj bardzo często ludzie grają na skrzydle hetmańskim, próbują cofnąć gońca, próbują zagrać B5 i próbują w ten sposób jakoś wyprowadzić gońca na B2, wymusić bicie. Natomiast sporym minusem tego typu gry w porównaniu do tego, co chciał zrobić mój przeciwnik, jest to, że nawet jak się uda wymusić to bicie, to po biciu już nie będzie tego planu związanego z D4, bo zwykle odbiją sobie po prostu pionkiem z D, więc skoczek A3 bardzo mądre posunięcie ze strony przeciwnika. Ktoś mógł powiedzieć, że można przecież zbić tego skoczka i zdublować przeciwnikowi pionki, ale nie jest to wszystko takie proste. Po pierwsze, teraz goniec B2 będzie często ideą, jak ja zbiję, to rywal zbije gońcem sobie, zajmie sobie centrum. Jak chcę temu zapobiec i zbić tutaj, to goniec przeciwnika nie ma oponenta i może nie dość, że wyjść tutaj na fajną diagonalę, gdzieś tutaj sobie może przejść, może zagrać A4, goniec A3, może zagrać goniec B2, C4. No ten goniec bez oponenta się na pewno tutaj rozbryka i będzie figurą dosyć nieprzyjemną do neutralizacji. Więc oczywiście nie zbiłem i po skoczek A3 uznałem, że moim planem będzie po prostu wyprowadzenie gońca, ale najpierw chciałem zagrać posunięcie A6, żeby na przykład w wariancie, który nastąpił w partii, czyli wyprowadziłem sobie gońca na d6, to teraz gońca na d6 za bardzo wyprowadzić nie mogę, bo rywal mi zbije już na c6 i przesłoniłem swojego hetmana. Jak zbije tak, no to znowu powstaje pozycja, gdzie goniec przeciwnika nie ma oponenta, jest lepszym gońcem od mojego gońca, gdzieś goniec b2 grozi z atakiem na mojego króla w przyszłości, który zroszuje zapewne w krótką stronę i czy też a4, goniec a3 czasami nawet wejdzie. Nie była ta pozycja na pewno wcale przyjemna, więc zagrałem a6, no idea jest prosta, żeby po biciu sobie znowu odbić pionkiem. Ten goniec nie ma oponenta, jest w miarę ok dla mnie. Natomiast rywal odszedł na f1, co jest zrozumiałe i teraz zagrałem goniec d6. Ktoś by się zastanowił, czemu rozwinąłem gońca akurat na d6, skoro chcę trzymać punkt d4, to logiczniejsze byłoby rozwinięcie gońca na pole c5, żeby ten punkt dosyć solidnie bronić, poskoczek c2 tutaj nic nie grozi. Natomiast to, co mi się nie podobało w goniec c5, to jest to, że rywal zagra b4. Jak zagram gońcem na b6, to rywal zagra skoczkiem na c4. Jak mi usunie tego gońca, to ten goniec zostanie bez oponenta, a już sobie ustaliliśmy, że on będzie mieć sporo aktywnych możliwości, więc tego zrobić nie chcę. Jeszcze grozi szach na d6, jak odejdę na c7, to po goniec b2 rywal jest naprawdę bardzo blisko wymuszenia mi bicia na polu c3, wtedy zbiję gońcem, zajmie centrum. Tak jak mówiłem, tego chcę uniknąć, o to się toczyła cała nasza batalia debiutowa. Natomiast jak odejdę na a7, wydaje się, że jest to lepsze, bo po skoczek c4 zdążę jakoś to pole obronić albo zrobić po prostu roszadę i będzie ok. Natomiast teraz mi się nie podobało, że rywal zagra b5. I po b5, no jak wygoni mi skoczka, tu liczyłem jakieś skoczek e5, ale wtedy znowu goniec b2, ciężko mi utrzymać tego pionka na d4 znowu. Natomiast jak zbiję, to rywal bije skoczkiem, atakuje mi gońca, jak sobie gdzieś odejdę, no to znowu jest bardzo blisko tego, żeby tego pionka usunąć, więc w ten sposób może zaangażować swoje figury i to b4, b5 wydawało mi się dosyć nieprzyjemne. Więc stwierdziłem, jak nie z tej strony, to z drugiej strony i będę chciał utrzymać pionka na d4 z e5, dlatego zagrałem paradoksalnie niezbyt dobrze wyglądający ruch na pewno, czyli goniec d6, bo zwykle jesteśmy uczeni, że nie chcemy zasłaniać naszymi figurami pionków, które mogą pójść do przodu, no ale w tej pozycji nie ma to aż takiego dużego znaczenia. Mój goniec z c8 znajdzie bezpieczny azyl na polu b7, a moim planem i tak jest ustawienie gońca na e5. Przy okazji patrzę na króla przeciwnika, nie żeby miało to duże znaczenie w tej pozycji, bo na razie rywal może zagrać zawsze G3 i realnego ataku na tego króla nie będzie. Rywal zbił na D4, to trochę mnie to zaskoczyło. Liczyłem osobiście, że zagra posunięcie skoczek C2, natomiast liczyłem, że zagram sobie po prostu goniec E5 i co on ma dalej robić. Nie może za bardzo zagrać B3, goniec B2, no bo pionek na C3 wisi i po B3 odejdzie od obrony tego pionka. Tak samo nie może zagrać D3, więc tutaj liczyłem, że pewnie wybije wszystko i będzie starał się jakoś grać D3, goniec D2. No a jak wtedy wybije, to czemu ma nie wybić od razu? Zbił na polu D4, oczywiście odbiłem. Trzeba było uważać i trzeba było oczywiście liczyć, jak to zawsze bywa przy niebronionych figurach. Mam niebronioną figurę tutaj i mam niebronioną figurę tutaj, więc naturalną rzeczą, którą liczymy, jest hetman G4 w tej pozycji, gdzie atakuje mi pionka na polu G7 przeciwnik i gdzie jednocześnie jakieś idee są związane z E5.
Ale policzyłem, że w najgorszym przypadku zawsze mogę zrobić roszadę, bo po E5 z atakiem na moje dwie figury mogę te dwie figury obronić. Mogę zagrać goniec C5, bronię skoczka. Rywal sobie wysunął pionka, ale przy okazji osłabił na przykład pole F5 i przy okazji będę mógł sobie za chwilę uderzyć przez F5 albo przez F6, wymienić wysuniętego pionka przeciwnika. Dlatego po biciu rywal zagrał po prostu spokojne posunięcie D3. Idea jest dalej taka, żeby wygonić jakoś tego skoczka, czego wymienić i przejść do pozycji, gdzie będzie mieć kontrolę nad centrum. Ja w tej sytuacji zagrałem posunięcie B5, żeby nie wpuścić skoczka przeciwnika na C4, mógł od razu tym skoczkiem przyjść na pole C4 i omawialiśmy to troszeczkę po partii i po skoczek C4, goniec C5 nieprzyjemnym posunięciem jest B4, bo jeżeli odejdę gdzieś gońcem, no to jest oczywiście szach, a jeżeli zbiję, no to rywal może zagrać goniec B2, goniec B3 bardzo groźnie. Tutaj moje figury też podwisają, ten skoczek ma dobre możliwości, jak odejdę skoczkiem jest D4, więc tu ogólnie planowałem po skoczek C4 zagrać goniec C7 i liczyłem na to, że i tak mi się uda przez B5 wygonić przeciwnika. Jak zagra jakiś B3, to gram po prostu B5 w tej pozycji. Może zagrać goniec B2, no ale nawet taka pozycja, jak omawialiśmy sobie ją po partii, powinna być w miarę wyrównana. Robię sobie roszadę i zbyt dużej inicjatywy ze strony przeciwnika tutaj nie widać, chociaż jakieś wieża C1 można zagrać, ale tutaj gram sobie D6, goniec E6, goniec B6 i też mam swoje aktywne możliwości. Więc rywal nie zdecydował się na posunięcie skoczek C4 właśnie ze względu na goniec C7. Jak zagra E5, to znowu robię roszadę, znowu mam plan z F6, z F5. Ten pionek może być dosyć groźny dla przeciwnika, bo może zostać za chwilę albo usunięty, albo może zostać słabością. Też mam ideę z B5, goniec B7, więc rywal zdecydował się na spokojniejsze podejście D3. Ja zagrałem B5, żeby już ten skoczek nie miał pola C4, żeby musiał wrócić na pole C2. Jako że zawsze warto patrzeć na taktykę, to popatrzyłem tutaj też na taktykę i przez chwilę myślałem, że nie bicie na A3, tylko hetman C7 może być mądrym wyborem. Idea jest taka, żeby po obronie tego pionka, załóżmy gra H3, żeby nie stracić pionka na H2, zbić tutaj i po biciu zagrać skoczek C2, więc ciekawe podejście, ale policzyłem, że nawet w najgorszym przypadku rywal ma posunięcie goniec F4 tutaj i ta pozycja nie jest dla mnie zbytnio korzystna, bo te pionki działają na korzyść przeciwnika, może atakować mojego słabego pionka na B i jak zagram B5, ten pionek może posłużyć jako taki taran, a też może tutaj na wiele innych sposobów to nie przychodzić, typu po hetman C7, może rywal próbować nawet grać jakiś skoczek C4, pobić na H2, król H1 i może to mi się trzyma, może nie, może jakieś E5 za chwilę wejdzie i będzie dla mnie źle, za pionka nie było co ryzykować, tym bardziej, że rywal miał dużo bezpieczniejszą opcję. Dlatego zagrałem posunięcie B5, po roszadzie, tak jak mówię, skoczek C4, już goniec E3 wchodzi dużo szybciej. Dlatego chciałem zagrać coś, żeby skoczka na C4 nie wpuścić i przy okazji przygotowuję pole B7 dla mojego gońca. Rywal zagrał goniec E3, zagrałem hetman F6, oczywiście nie chcę za darmo odejść, nie po to wszystkie te ruchy wcześniej wykonywałem, żeby teraz oddać tak po prostu rywalowi centrum, dlatego oczywiście po goniec E3 policzyłem, że jest hetman F6 i że teraz Utrzymuję mojego skoczka na d4, ciężko na tego skoczka naciskać, ciężko przeprowadzić f4, bo teraz zbiję po prostu na polu f4 i nic za bardzo nie widać dla przeciwnika, więc hetman f6 wydawało mi się całkiem niezłe. Jak rywal będzie przygotowywał f4, takie rzeczy liczyłem. Oczywiście przygotowanie f4 jest po to, żeby później zagrać e5, później powyganiać moje figury, to uznałem, że w tej pozycji zawsze będę mógł zrobić, co konkretnie <laughs> będę mógł zrobić? Muszę sobie to wszystko poprzypominać. Nawet skoczek C6, jak hetman pójdzie na D2, bo goniec B4 teraz jest groźbą, rywal nie ma czasu na D4 i mogę mojego gońca przestawiać jakoś na pole E5. Goniec G5 się za bardzo nie obawiałem, więc takie idee nie były mi straszne. Natomiast rywal zagrał po prostu skoczek C2, żeby mojego skoczka wymienić i żeby w końcu do D4 dojść. Ja zbiłem na C2, no bo jak odejdę, no to i tak do D4 rywal dojdzie, tak to przynajmniej bije i zyskuję przy tym tempo. I po biciu zagrałem goniec B7, żeby rozwinąć mojego gońca. No nie chciałem robić roszady, bo po co na razie robić tą roszadę, skoro mogę rozwinąć gońca i mogę przy okazji mieć szybsze wprowadzenie wieży do gry, a no roszadę tak czy tak zrobię, więc to pewnie dużego znaczenia nie miało, czy robię roszadę tu, czy robię roszadę za chwilę. Natomiast uznałem, że po roszadzie dodatkową opcją jest jakiś goniec C5 dla przeciwnika, a tak to zawsze goniec C5 spotyka się z wieżą na C8 już. Rywal zagrał wieża C1, zrobiłem roszadę, rywal zagrał hetman D2 w tej pozycji po prostu, bo jak wiemy, hetman na otwartej linii stoi zbyt dobrze, za chwilę zostanie wygoniony, więc sobie hetmanem odszedł. Zagrałem hetman E7, rywal zagrał posunięcie F4 i w tym momencie zdecydowałem się na posunięcie F5. Oczywiście rywal walczy sobie jakoś o centrum, pozycja jest bardzo wyrównana, bardzo symetryczna, rywal ma lekką przewagę przestrzeni i chce jakoś zagrać przez E5. Po partii mówił, że ciekawą opcją było zagranie posunięcia E5, którego szczerze powiedziawszy nie liczyłem. Idea jest taka, że po F5, które oczywiście narzucało mi się w mojej głowie, rywal mi mówił, że jakieś goniec B4 można było zagrać i po odejściu hetmanem próbować zagrać D5. Natomiast i tak uważam, że nawet jakby się udał ten idealny scenariusz dla mnie, to w tej pozycji rywal jakichś szczególnych problemów mieć i tak nie powinien, bo nawet jakby zbił, zbił, no to mam słabość tutaj, ale nawet jak się powymieniają figury, rywal sobie przejmie linię, to będzie dla niego pewnie ta pozycja całkiem ok. Natomiast ja zagrałem posunięcie F5 i moją ideą było to, że chcę jakoś powalczyć o przestrzeń, chcę zagrać goniec B4 i na dłuższą metę może uda mi się dojść do G5. Nie widziałem za bardzo innej gry z mojej strony i uznałem, że albo D6, albo G5 w tej pozycji chcę grać przez te dwa posunięcia. No bo ideą rywala jest, że zagra E5, chce wygonić mojego gońca i chce ustawić swojego gońca na C5. Przy na przykład taki wariant wieża C8, tu, tu, tu i będzie próbował ustawić swojego gońca na C5. Jak ustawi tego gońca na C5, to naprawdę będę mieć mało przestrzeni. Więc tak to przynajmniej przy pionku na F5 jakąś przestrzeń zdobywam. Rywal zagrał E5, oczywiście nie chcę bić, bo otwiera moje gońce i teraz jego król może być w poważnych tarapatach. Ja sobie zbiję, przyjdę figurami w okolicy jego króla i może się to skończyć dla niego niezbyt dobrze. Zagrałem goniec B4 po E5, oczywiście jedyne pole, jak odejdę na B8, mogłem jeszcze odchodzić na B8, ale po co taki ruch wykonywać? Jest tutaj goniec C5 z nieprzyjemnym naciskiem, po D6, zawsze jakiś goniec A3 nawet, dalej z naciskiem może nastąpić, a po goniec A7 no wymiana, wymiana i to rywal sobie jakoś może przejąć pierwsze linię C.
Więc nastąpiło goniec B4, rywal odszedł, zagrałem wieżą na C8, żeby po A3 przynajmniej nie stać pod tymi różnymi motywami z goniec C5, D6 nie mogę zagrać w tej pozycji, bo rywal zagra sobie po prostu A3 i po goniec A5 zbije mi pionka, jak ja zbiję, to jest właśnie goniec C5, więc nie mogę próbować odzyskać centrum, musiałem zagrać wieża C8 praktycznie, rywal zagrał A3, odszedłem, rywal zagrał goniec B6, żeby powymieniać figury i to mi się nie podobało ze strony rywala, wiadomo, miał cel na tą partię, żeby nie przegrać jej, żeby powymieniać figury i zremisować, natomiast goniec B6 uznałem, że jakąś tam szansę mogę zdobyć sobie po goniec B6. Myślałem, że rywal zagra po prostu goniec C5, liczyłem, że zbiję sobie na C5, zagram goniec B6, żeby odbić jakość i powstanie bardzo wyrównana końcówka, na przykład po D4 albo po jakimś tam B4 biciu, wybiciu. No tutaj nie liczyłem na to, że zbyt dużo w tej pozycji będę na pewno miał, nie stoję pewnie gorzej, ale też nie stoję lepiej. Zagrał goniec B6, przeciwnik teraz po biciu zagrałem goniec C6 i nagle się okazuje, że linia C nie ma aż takiego dużego znaczenia, a ja chcę dojść do G5, chcę dojść królem i chcę atakować króla, używając mojego gońca do tego. Rywal zagrał wieżę C2, więc tutaj wydaje mi się, że jeszcze trochę nie wyczuł zagrożenia, na jego miejscu odszedłem na E3, żeby nie nastąpiło G5 i po wieżę C2 zagrałem G5, uderzyłem na skrzydle królewskim. Mój król jest też osłabiony, ale ciężko mu przerzucać figury, ja natomiast mam gońca, który dobrze patrzy na jego króla i mogę sobie dużo figur w okolicy tego króla przerzucić. Rywal wrócił hetmanem do obrony, bardzo dobre i trzeźwe podejście. Ja zbiłem, on zbił, zagrałem król H8, żeby zwolnić linię dla wieży. Rywal zagrał goniec E2 i tutaj to posunięcie na pewno było jednym z ważniejszych dla niego w tej partii. Jeżeli by tych gońców nie wymienił, no to ja sobie w nieskończoność mogę naciskać na jego króla, dlatego uznał, że musi wymienić mojego gońca, bo jego goniec jest po prostu figurą słabszą. Tutaj niestety dla mnie nie mam żadnych motywów na niebronionej wieży, nie ma żadnego bicia na G2 z szachem, bo po prostu nie jest to szach i zagrałem ostatecznie hetman G7. Idea jest taka, żeby nie było jeszcze przez chwilę goniec F3, bo po prostu zbije na F3, nie może zbić pionkiem, bo jest związanie, musi zbić hetmanem i bije pionka na E5. Więc po hetman G7 nastąpiło G3. G3 bardzo ryzykowne posunięcie, ale jak działa, to działa i za chwilę rywal zdąży z goniec F3. G3 oczywiście, żeby się obronić przed matem, stworzyłem prymitywną groźbę mata w jednym. Teraz odsłoniła się diagonala, jak udało mi się tylko ustawić hetmana na D5, to byłoby dla mnie super, pewnie bym tę partię wygrywał. Natomiast rywal słusznie ocenił, że nie mam jak przejść na pole D5, nie mam jak ustawić w inny sposób baterii, w szybki sposób, więc G3 jest dla niego mniej więcej ok. Zagrałem wieża G8, ideą wieża G8 jest to, żeby czasami jakiś hetman G5 może zagrać, żeby po biciu próbować zagrać F4 i też żeby ta wieża patrzyła na tego króla bardziej. I tak ta wieża na linijce na razie nic nie robiła, bo linia C jest bardzo dobrze zabarykadowana przez mojego gońca z C6. Rywal zagrał wieżę C1, przyszedłem drugą wieżą w okolicy jego króla, zagrał wieżę F1, zagrałem hetman E7, żeby może jakoś wieżę tutaj próbować zdublować, natomiast rywal odszedł hetmanem na pole D4. Idea jest prosta, chcę cały czas to goniec F3 jakoś próbować przeprowadzić. Teraz goniec F3 nie było zbytnio tak dobre, bo po biciu następowało F4 i moje wszystkie figury się angażują do gry, a po biciu wieżą następowało coś w tym stylu, dlatego rywal chce odejść hetmanem i idea jest taka, że teraz jakbym zagrał neutralny ruch, to zagra goniec F3, jak teraz zbije, no to nie ma po pierwsze F4, bo sobie po prostu zbije a po drugie po wieża tu gra tak i tą pozycję totalnie blokuje. I teraz to on ma kontrolę nad linią C jeszcze dodatkowo. Więc zagrałem wieża C8. Tutaj uznałem, że ciężko zapobiec idei przeciwnika, więc spróbuję przynajmniej coś zrobić po linii C. Rywal zagrał wieża C3, bardzo dobrze tą linię zabarykadował, tak jak ja ją zabarykadowałem gońcem, on ją zabarykadował wieżą. Zagrałem hetman G5 i liczyłem na to, że rywal wymieni hetmany i jeszcze coś mi się uda zrobić w końcówce. Oczywiście jak rywal zagra goniec F3, wymieniam się te gońce, to pozycja będzie absolutnie wyrównana. Dlatego liczyłem, że póki jeszcze te gońce stoją, póki jeszcze jakieś tempo mam, coś uda mi się zrobić. No teraz idea jest prosta, żeby po goniec F3 po prostu zbić na F3 i próbować jakoś tam wchodzić hetmanem na tyły przeciwnika, czy nawet od razu wchodzić na tyły przeciwnika. Natomiast rywal zagrał słusznie, zagrał hetman F4 na wymianę hetmanów. Tu uznałem, że ma mało czasu, przeciwnik bo miał mało czasu i jeszcze zostało nam 8 ruchów do wykonania, to przetestuję go w końcówce. Zbiłem na F4 i zagrałem posunięcie goniec D5 w tej pozycji. Idea jest prosta, chcę zbić na C3, chcę zagrać wieża C8 i chcę naciskać na słabego pionka na linii C. Natomiast rywal zagrał bardzo dobre moim zdaniem posunięcie, zagrał posunięcie A4. Tutaj uznałem, że już może być dla mnie dobrze, już nie jest tak jasne, jak rywal ma tą pozycję bronić, bo na przykład po takim posunięciu po prostu biję, biję, gram tak. Jak rywal zagra C4, zawsze to po biciu, biciu, goniec E4, no, jego struktura pozostawia wiele do życzenia, ma tutaj pełno słabych pionków, jakieś idee typu wieża C5, wieża A5 mogą występować, natomiast rywal zagrał bardzo słuszne posunięcie A4. To jest coś, co warto zapamiętać w tej partii, że jeżeli bronimy pozycji, to chcemy jak najwięcej pionków powymieniać i chcę te pionki powymieniać, chcę też otworzyć swojego gońca, który na razie celuje w łańcuch pionkowy i to A4 na pewno było posunięciem, które po pierwsze przeoczyłem, a które po drugie, które było bardzo silne. Po A4 zbiłem na A4, pierwotnie chciałem zbić tu, ale właśnie teraz wychodzi siła idei przeciwnika, po prostu bije na B5 i gra posunięcie D4. Nie posunięcie C4, bo po C4 jeszcze tego pionka by stracił za chwilę. Natomiast gra D4 i teraz atakuje mi tego pionka, jak przejdę do pasywnej obrony, to zdążę sobie podejść królem i się skonsolidować, jak zbiję tu, to biję tu. No i mimo, że mam trochę lepsze figury, to to jest 4 na 4 na jednym skrzydle praktycznie, nie ma zbytnio dużo słabości, przeciwnik za chwilę wróci gońcem, będzie próbował dalej mnie szantażować wymianą gońców i oceniałem, że tutaj progresu raczej w tej pozycji nie zrobię. Dlatego zbiłem na A4 i moja idea była taka, że teraz rywal bije mi na C8, jakby zbił mi od razu na A4, to chciałem zagrać wieża B8 i bardzo ciężko obronić pionka na B2 i teraz liczyłem na to, że w tej pozycji będzie mieć trochę więcej problemów w porównaniu do pozycji, która powstawała jakaś taka, bo będę mieć po pierwsze dwie wieże, a po drugie no będzie groził szach na G2, więc on odejdzie gdzieś tutaj, ja zagram tak, będę chciał się może zdublować, będę może chciał związać gońca, więc teraz z tymi dwoma wieżami liczyłem, że jeszcze jakieś problemy mu postawię. Natomiast rywal bardzo słusznie Po biciu na A4 wtrącił bicie na C8 i po biciu teraz zbił na polu A4 i atakuje mi mojego pionka. Okazuje się, że teraz już będzie tylko jedna wieża znowu. Jak zagram posunięcie wieża B8, no to teraz zbytnio dużo problemów rywal z ustaniem tej pozycji nie powinien mieć, bo nie ma co dołączyć do ataku. Mam dwie dobrze ustawione figury, ale co z tego, mój król nie może za bardzo nigdzie tam przejść. Nie ma też rywal jakichś wyraźnych słabości do atakowania. Może ten pionek jest słaby, ale nie mam jak tutaj tego pionka otaczać, bo zawsze po takim ruchu następuje coś takiego i uznałem, że tutaj będą marne szanse na wygraną. Dlatego zagrałem wieża C2. Idea była taka, że atakuje tu, atakuje tu i po król F2, które przeciwnik zagrał, bardzo dobre posunięcie, wchodzi pod związanie, ale nie mam jak tego związania wykorzystać. Chciałem jeszcze zachować pionki i zagrałem goniec B7, żeby obronić pionka na A6 i żeby przynajmniej zostawić słabość mu na B2. Rywal zagrał oczywiście wieża B4, atakuje i broni, zagrałem goniec C6, rywal podszedł swoim królem, zagrałem goniec B5, liczyłem na to, że jego wieża będzie troszeczkę wyłączona z gry, natomiast rywal zagrał H4, no i okazuje się, że nie mam jak robić progresu. Jak przejdę gdzieś tam wieżą do tyłu, to rywal zawsze będzie mógł próbować stworzyć kontrę na przykład przez G4, albo nawet nie musi nic za bardzo robić w tej pozycji, może zagrać królem na F2 i tak tą wieżą nigdzie nie wejdę. Jak pójdę gdzieś tu, to jeszcze ryzykuję to, że ta wieża się w niektórych wariantach złapie, może nie w takim, bo teraz to ja bym wygrał, ale no nie miało to zbytnio dużego sensu, bo nie ma jak tego pionka zaatakować fizycznie i zawsze rywal sobie tego pionka obroni. Broni tą słabość wieżą, tą słabość gońcem broni, tą słabość królem i no ja nie mam jak tych słabości atakować. Brakuje czarnopolowego gońca, ale to już jest myślenie trochę życzeniowe, tym bardziej, że to był 40 ruch, to dało mu czas. No jeszcze spróbowałem zaktywizować mojego króla, natomiast rywal słusznie chciał powymieniać pionki, żeby mieć pewność, że tą pozycję ustoi i po biciu okazało się, że goniec E2, no rywal już teraz broni wieża tu, broni wieża tu, goniec broni tu, nie mam jak atakować tu, więc zagrałem D6, uprościliśmy pozycję i rywal i powtarzaliśmy. Jest zbyt bardzo zredukowany materiał, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Nie mam jak atakować jego słabości, nie mam jak stwarzać sensownych gróźb, nie mam planu gry i w ten sposób partia zakończyła się remisem i mój przeciwnik został mistrzem międzynarodowym dzięki temu, więc bardzo dobra obrona ze strony przeciwnika. Teraz sprawdźmy, jak wyglądało to ze strony komputera. Podejrzewam, że partia bez większych niedokładności, bez większych błędów. Sprawdzajmy na Lichessie, zobaczmy, co powie czeską. No 97,7 ze strony przeciwnika, 98 z mojej strony. Bardzo wyrównane tutaj wszystko było. I zmieńmy sobie o tak, żebyście widzieli. I jedna niedokładność z mojej strony się zdarzyła, bicie na F4. Komputer polecał, żeby grać G4, ale no G4 jak się mam przebijać na dłuższą metę, jak zagram G4? Mogę iść pionkami, ale zawsze rywal zablokuje mi to skrzydło. Wątpię, żebym jakoś udało mi się tego hetmana przetransportować, a rywal wymieni po prostu hetmany, hetman C5 i tutaj oceniałem, że no nie mam co robić za bardzo w tej pozycji Przewaga 0,40, ale podejrzewam, że przewaga dosyć symboliczna. Sprawdźmy od początku, co tutaj było. Bicie, bicie, to jeszcze było książkowe, wszystko skoczek C6, skoczek A3, goniec bije A3 jednak najlepsze. Ta pozycja wydawała mi się bardzo podejrzana dla mnie, co najmniej. Podejrzewam, że też po prostu komputer na Chess.comie ma bardzo małą głębokość i na dłuższej głębokości pokazałby, że nie jest to dla mnie najlepsza sytuacja. Natomiast tu A6, sprawdźmy, czy goniec C5. Tak, goniec C5, B4, tu B5, koń E5, pokazuje goniec tu, a i D3 wtedy, ok, tego nie doceniłem. Natomiast i tak ta pozycja, komputer pokazuje, że jest ok dla przeciwnika, goniec D6 było trochę lepszym wyborem. Bicie, bicie, D3, skoczek C4, jeszcze sprawdźmy. Skoczek C4, goniec C7, a goniec C5, B4. Więc tutaj mój przeciwnik słusznie to wszystko wypatrzył, natomiast ok, D3, B5, skoczek C2 i tu wszystko było dosyć wyrównane. Więc B7, roszada. Jednak E5 słusznie stwierdził, że tak, mój przeciwnik. Tak, D5. Ale tak jak mówię, nawet bicie, bicie, pewnie goniec C5. Bicie, bicie. Chociaż teraz nie muszę wymieniać hetmanów, to jest dosyć ten, więc E5 no mi do głowy osobiście za bardzo nie przyszło, ale E5 ma prostą ideę, żeby nie dopuścić jemu do E5 i chce dojść do D5, jak on nie będzie mógł zagrać E5, więc to na pewno była bardzo ciekawa idea, która została przeze mnie przeoczona. Ale okej, lecimy dalej. Tutaj była ta idea z G4, ale uznałem, że po G4 w ogóle nie będę jak się przebijał, nie będę mieć jak się przebijać, natomiast tu jeszcze coś było. Więc okej, więc tu już była całkiem wyrównana partia, więc takie partie też się zdarzają, jak widzicie, rywal zagrał dobrze, rywal miał cel, żeby zremisować tę partię, tą partię zremisował, nie ma się co dziwić, bo zapewniło mu to mistrza międzynarodowego i partia wyszła całkiem niezła. Teraz sobie przejdźmy z kolei do podsumowania wyników tego turnieju i podsumowania, który byłem. Będzie to krótkie podsumowanie, bo nie ma tutaj spektakularnego sukcesu żadnego, więc nie ma się nad czym rozwodzić, natomiast ja zająłem miejsce numer 20. Miałem 8 numer startowy, miejsce numer 20 nie najlepsze, straciłem 8 punktów rankingowych, więc mogło być gorzej, nie ma tragedii, ale mimo wszystko 8 punktów oddaliłem się od arcymistrza. Kiedyś były turnieje, gdzie traciłem po 20 parę punktów, więc taki turniej pozostaje mi jedynie przyjąć z pokorą i dziękować za to, że to było tylko 8 punktów w gorszym turnieju i liczyć na to, że nadejdzie lepszy turniej, liczyć na to, że wyciągnę wnioski i będę grał lepiej. No i odnośnie wniosków z tego turnieju, to głównym wnioskiem jest to, że Miłoszowi ostatnio idzie całkiem nieźle, bo chodzi na boks. Ja przestałem chodzić na boks, więc wrócę na boks i zobaczę, czy też mi będzie szło tak dobrze jak Miłoszowi, więc jak ktoś dotrwał do tego momentu w filmiku, może napisać w komentarzu boks. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się na kolejnych streamach, w kolejnych odcinkach i zapraszam do kibicowania mi 15 stycznia w poniedziałek na eliminacjach do Polish Speed Chess Championship, czyli do turnieju z udziałem najlepszych polskich zawodników, rozgrywanym podobnym formatem co Speed Chess Championship.
I zobaczymy, jak mi pójdzie. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.